Dzień dobry, dzień dobry, Wadim z tej strony. Nie tak dawno na swoim kanale pokazywałem aktualizację odnośnie kamery Shiwojia, której używam na działce, na której jeszcze przez chwilę będę. Niestety już niedługo, ale to inna historia. Ten film znajdziecie gdzieś tutaj. Podczas tego filmu wspomniałem też, że ktoś tam mi podsyłał informacje na temat kamery, także tej samej marki, tylko wyposażonej w zooma. Wiele osób w sumie o nią pytało i prosiło o jakąś opinię na temat tej kamery. Nie miałem nigdy tej kamery, nie miałem żadnej opinii, natomiast czytałem takie średnie opinie na jej temat. I po tym moim filmie skontaktowała się ze mną firma Shiwojia, Shiwojia, Shiwojia z ofertą przetestowania tej kamery, że wyślą mi tą kamerę po prostu do przetestowania i sam się przekonam, co ta kamera jest warta i czy warto ją kupić zamiast tej kamery, którą posiadam w tej chwili. Z tamtej kamery jestem super zadowolony, przez całą zimę chodziła bez najmniejszego problemu, raz tylko się rozładowała. No, po wszystkie szczegóły zapraszam do tego filmu, o którym wspominałem. A dzisiaj przyjrzymy się tej kamerze, czyli kamerze Shiwojia, podwójnej kamerze, kamerze z zoomem i kilkoma innymi ciekawymi funkcjami. Na początku jednak, jak zawsze, dwie kwestie formalne. Po pierwsze, film został oznaczony jako sponsorowany. Ponieważ ta kamera została do mnie przesłana przez producenta, nie musiałem jej kupić, więc aby być uczciwym, oznaczam ten film jako sponsorowany. Natomiast chciałbym, aby było jasne, że firma Shiwojia, ani ktokolwiek inny nie ma żadnego wpływu na to, co mówię, co myślę i jak mnie do nagrania, bo jakże. I druga kwestia formalna pod filmem, taki jajowaty subskrybuj, tam zobaczycie, jeżeli tam jeszcze nie kliknęliście, będę bardzo wdzięczny. A teraz do kamery. Tak wygląda ta kamera. Ma ona dwie kamery. Kamera ma dwie kamery, no ale jest kamera górna, która jest nieruchoma, w sensie nie można nią sterować, natomiast można nią sobie dowolnie ustawić pod dosyć sporym kątem, gdzie ona ma patrzeć. Ta kamera nie jest sterowana za pomocą aplikacji. Natomiast pod spodem mamy kamerę ruchomą, którą możemy sterować właśnie za pomocą aplikacji. Do aplikacji za chwilę też króciutko powiem. Ta kamera górna ma tutaj po jednej, po drugiej stronie diody doświetlające, diodę na podczerwień, no centralnie umieszczony jest obiektyw. Kamera, która jest niżej, ta kamera ruchoma ma dwa obiektywy, także diody doświetlające oraz tutaj czujkę P I R, czujkę ruchu. Jest to kamera cztery G, nie jest to kamera Wi-Fi. Jest, występuje ta kamera także w wersji Wi-Fi, natomiast to jest wersja cztery G, czyli trzeba do jej prawidłowego działania włożyć tutaj kartę SIM z pakietem internetowym. W komplecie z tą kamerą otrzymujemy taki starter firmy E J Club, takiej sieci E J Club. Jest to międzynarodowa karta, która działa chyba praktycznie wszędzie, w każdym kraju. Jest tutaj taki startowy pakiet trzysta megabajtów oraz działa to przez miesiąc. Chcąc to przedłużyć, chcąc mieć większy pakiet danych, trzeba to sobie opłacić. Ceny w porównaniu z cenami jakichś tam pakietów najtańszych internetowych polskich są zabójcze.
Więc ja z tego korzystał nie będę. Włożyłem to testowo, te trzysta megabajtów wyparowało bardzo szybko, ale tam kamera sobie pobrała jeszcze jakąś aktualizację, więc być może dlatego. Natomiast no, bardzo szybko zniknęło, dosłownie kilka godzin i było po karcie. Natomiast mówię, no można z tego skorzystać, nie trzeba tego aktywować, nie trzeba tego rejestrować, to po prostu wkłada się w kamerę i działa i sobie uzupełnić. Chyba sto euro czy dziewięćdziesiąt dziewięć euro na rok bez limitu danych to kosztuje. Także no dosyć sporo. Aczkolwiek no to tam wychodzi po czterdzieści niecałe złotych miesięcznie, więc no może nie ma tragedii jak za nielimitowaną ilość danych, natomiast to, to tylko i wyłącznie działa z kamerami, więc jakby <laughs> do niczego innego się tego nie użyje. Dodatkowo kupując tą kamerę można sobie wziąć opcję z kartą pamięci, jeżeli jest nam potrzebna jakaś dodatkowa karta pamięci, nie mamy swojej. Ja poprosiłem o przesłanie opcji z największą kartą sto dwadzieścia osiem gigabajtów i taka karta tutaj była. W komplecie jest jeszcze oczywiście krótka instrukcja obsługi. Jest uchwyt montażowy do panela solarnego oraz sam panel solarny. Jest on podobny, aczkolwiek trochę inny. Inne tutaj ma mocowanie takie podwójne, uchwyt jest pojedynczy, natomiast jest to taki gwint po prostu mały, statywowy, więc jakby jest to dosyć uniwersalne. Zakończony ten panel słoneczny jest wtykiem U S B C. Nie ma tu na nim żadnych informacji na temat jego wydajności tego panelu słonecznego, no ale mówię, z doświadczenia z tam poprzednią kamerą bardzo podobny panel działa bez najmniejszego problemu, więc przypuszczam, że tu będzie tak samo. A i w komplecie jest jeszcze przewód U S B C do naładowania tej kamery. Przed pierwszym użyciem producent zaleca, aby ją naładować do pełna i dopiero wtedy zamontować, podłączyć panel słoneczny, no i już wtedy powinno być perpetuum mobile i powinno to działać samo. Sama kamera wykonana jest z tworzywa, jest tutaj zintegrowany z tyłu uchwyt z dwoma otworami do przykręcenia do jakiejś powierzchni, drzewa, ściany, czegokolwiek. Są dwie anteny do, do sieci komórkowej. Tak jak mówiłem, ta głowica jest przekręcana oraz dolna kamera także się rusza. Od spodu tutaj mamy port ładowania, tutaj podłączamy między innymi właśnie panel słoneczny oraz ten przewód U S B C, gdy chcemy tą kamerę za pierwszym razem naładować. I jest tutaj także taki malutki włącznik. Na głowicy kamery tutaj mamy też kolejną klapkę. Pod tą klapką schowane są gniazda karty SIM oraz karty pamięci. Po włożeniu karty SIM z aktywnym pakietem danych, czy to tej startowej, czy jakiejś swojej, pamiętajcie też, żeby wyłączyć PIN w karcie, bo nie ma możliwości obsługi tutaj PIN-u, więc najpierw trzeba wyłączyć sobie PIN. Wkładamy kartę, kamera zaświeci takim niebieskim światełkiem. Jeżeli to światełko świeci się na stałe, trzeba ją dodać do aplikacji. Aplikacja nazywa się U-Box, jest to sama aplikacja, która była w poprzedniej wersji tej kamery, tej, którą pokazywałem. Po otworzeniu tej aplikacji trzeba kliknąć na dodaj kamerę, zezwolić na używanie Bluetootha i G P S i wybieramy opcję skonfiguruj urządzenie cztery G. Trzeba pamiętać, żeby ta lampka, nie wiem czy ją tu będzie, pewnie będzie ją słabiutko widać na, w tej kamerze, natomiast żeby ona świeciła stałym takim niebieskim światełkiem. O, chyba teraz widać. Także musi świecić się na niebiesko. Klikamy na skonfiguruj urządzenie cztery G.
Zamontuj kartę SIM w urządzeniu oraz uruchom je. Poczekaj, aż dioda zapali się na niebiesko, następnie przejdź dalej.
No właśnie. Klikamy, że światełko pali się na niebiesko. Klikamy dalej.
Zeskanuj kod Q R z kamery za pomocą telefonu komórkowego, aby rozpocząć dodawanie urządzenia.
Wszystko jest powiedziane, co mamy zrobić, także robimy to tak, jak tutaj powiedziano. Wybieramy tą opcję, skanujemy ten kod Q R.
Wprowadź nazwę kamery i lokalizację. Jeśli używasz domyślnych ustawień, możesz od razu przejść do następnego kroku.
No. Możemy sobie zmienić tutaj nazwę. Chwilkę to trwa.
Kamera dodana pomyślnie. Naładuj urządzenie do pełna przed pierwszym użyciem.
I wszystko w temacie. Kamera została dodana w tej chwili i jak widzicie tutaj mamy w tej chwili podgląd na z obu kamer. Mamy tutaj na dole mamy kamerę górną, a u góry mamy kamerę dolną. Jakby to głupio nie brzmiało. Ta kamera, która tutaj jest górną, którą mamy na dole, ona jest nieruchoma, tak jak wspomniałem. Ją można sobie tylko i wyłącznie o, przekręcić ręcznie, ustawić miejsce, w które ma ona patrzeć. Natomiast tą dolną kamerą możemy sterować za pomocą tutaj przycisku. Możemy ją sobie obracać, możemy ustawić prędkość, z jaką ona ma się obracać. No, takie cuda można robić. I dodatkowo, jak tutaj widzicie, jest taki celownik jakby. Dzięki temu celownikowi możemy... A, pierw musimy skalibrować, przepraszam. Ja już ją miałem wcześniej dodaną, natomiast na potrzeby filmu ją po prostu usunąłem, więc jeszcze raz muszę ją sobie skalibrować i trzeba w tej chwili ustawić, żeby obie kamery patrzały w to samo miejsce. O, i w tej chwili mamy ustawione, że patrzą w to samo miejsce. To jest koniec kalibracji, klikamy na potwierdź i w tej chwili kamera została skalibrowana. I wracając do tego celownika, tym celownikiem ustawiamy sobie miejsce, w które ma się automatycznie kamera przekręcić. O, na tą lampkę na przykład, czy na moją łysy łeb. A jeszcze tam delikatną kalibrację pewnie trzeba by było zrobić, ale dzięki temu możemy sobie to ustawiać. Całą aplikację już omawiałem przy poprzedniej kamerze, więc, więc zapraszam, odsyłam do tego filmu, nie będę jeszcze raz tego tu powtarzał, żeby tego filmu nie, nie wiadomo jak nie przeciągać. Natomiast tylko z podstawowych funkcji jest tutaj opcja wykrywania aktywności. Ja przeważnie ustawiam na średni oraz na wy-, Human Detection, czyli wykrywanie człowieka. Tak mam tamtą drugą kamerę ustawioną. Tutaj możemy ustawić czas zapisu wideo w chmurze. Można tutaj sobie dokupić usługę chmury, gdzie wtedy oprócz tego, że zapisuje się nagranie na karcie, na karcie pamięci, będzie zapisywało się także dwudziestosekundowe, czy pięciosekundowe, czy dziesięcio, w zależności jak tam wybierzecie, będzie się zapisywało w chmurze, także jakby taki podwójny backup. Dodatkowo można włączyć bądź wyłączyć wszystkie diody, które tutaj są. Tak czy siak, jak czujka wykryje ruch, to zapali się czerwona dioda, także tego się nie da wyłączyć, natomiast wszystkie inne diody, między innymi tą mrugającą od stanu sieci, można wyłączyć. Można tu też zdalnie zresetować urządzenie, zaktualizować. No jest tutaj kilka takich podstawowych funkcji i tyle. Także tak to wygląda. A jak to nagrywa? Najpierw wlatuje nagranie nocne, które zrobiłem z wczoraj na dzisiaj, poprzedniej nocy po prostu, bawiąc się trochę tą kamerą, ją testując. Jak widzicie, no, obraz jest całkiem spoko, natomiast mam pewne zastrzeżenia do tego zoomu, który tutaj jest. Jakie to są zastrzeżenia moje, to wam za chwilę pokażę na przykładzie, jak już zamontuję tą kamerę na drzewie i wtedy spróbuję sobie pozoomować sam na siebie. Jakość nie jest najgorsza, jest całkiem przyzwoita, aczkolwiek mam wrażenie, że jednak tamta poprzednia kamera ma lepszą jakość. Natomiast jakość tego zoomu, no to jest taka sobie. To jest bardziej chyba cyfrowy zoom. Tu widać taki punkt przełączenia się między jedną a drugą kamerą, czyli tu między tą a tą widać ten moment przełączania się. Natomiast no jakoś nie wiem. Szału to nie robi, a jeżeli robimy sobie podgląd na telefonie, to to wygląda w ogóle jeszcze gorzej niż nagranie. Ale mówię, za chwileczkę przejdziemy na zewnątrz i pokażę Wam dokładnie, o co mi chodzi. Także idę zamontować w tej chwili kamerę i będziemy oglądać, jak to nagrywa w dzień. Dobrze, kamera zawisła na drzewie i zaraz Wam pokażę, o co mi chodzi. W tej chwili widzicie podgląd na telefonie z tej kamery. Jak widzicie, no obraz jest całkiem spoko. Jest ten i na tej górnej, i na tej dolnej kamerze. Ta dolna to jest ta, ta dolna kamera to jest ta stała kamera, nie, która się nie rusza, ona jest, ma bardzo szeroki kąt. Ta górna ma troszeczkę węższy ten kąt widzenia, natomiast no, obraz jest spoko. Natomiast kiedy chcemy sobie zrobić tego zooma, w tej chwili, o, widzicie, zaznaczyło sylwetkę i powiększymy sobie na przykład dwa razy. Jak widzicie, obraz ten, który jest na telefonie, no to jest według mnie taki se, bo to nie jest już ładny obraz. Jaki jest faktycznie, to teraz włączyłem też nagrywanie z karty bezpośrednio i zobaczycie, jaki, jaki jest ten obraz. Teraz zoomuję jeszcze mocniej. Przełączyło mi na drugą kamerę z, z tych dolnych, bo było widać ten taki, taki przeskok. No na telefonie no to już jest naprawdę tak bardzo, bardzo słabo, <laughs> szczerze mówiąc. No, no jest oczywiście ten mój paskudny ryj widoczny, ale jest jeszcze bardziej paskudny niż w rzeczywistości, więc no hmm, to jest cztery siedem zoom. Weźmiemy sześć cztery, no to już tutaj praktycznie nic nie widać. Wezmę trochę wyżej tą kamerę, o.
Jeszcze przybliżymy na dziewięć. No to już jest ewidentnie jakieś cyfrowe powiększenie i to, to, to no wygląda tak sobie. Natomiast teraz wjedzie to nagranie, które robię bezpośrednio na kamerze. I tam, jak możecie zauważyć, nie powiększa aż tak bardzo. Teraz weźmiemy sobie na maksa powiększenie piętnaście razy. I z tego, co pamiętam, nie powinno już takiego być powiększenia widocznego w tym materiale nagranym. No także ten zoom jest naprawdę taki sobie. Jak weźmiemy tam na dwa razy ten zoom, no to już jest zdecydowanie lepiej i, i no już tutaj twarz w miarę można spokojnie roz, rozpoznać i zrobić sobie z tego zdjęcie. Jak weźmiemy na jeden zero, no to wtedy jest super. Także podsumowując, kamera nagrywa całkiem przyzwoicie. Ja tutaj nie mam jakichś wielkich zastrzeżeń do tego, jak ona nagrywa, szczególnie na tych szerokich kątach. Natomiast tamta kamera, która jest o, tam na tamtym drzewie, nie widać jej tutaj, nagrywa na szerokim kącie równie dobrze, jak nie lepiej. Ta kamera jest znacząco droższa. No, mamy te dwie kamery. To jest na pewno jej plus, bo można sobie jedną ustawić górną, żeby patrzyła w lewo, czy tam w prawo, czy właśnie takim szerokim kątem, a tą dolną sobie ustawić na jakiś punkt, który na, na którym nam najbardziej zależy, który chcemy, żeby był jak najbardziej widoczny i to na pewno jest plus. Natomiast różnica w cenie między jedną a drugą jest dosyć spora. Szczerze mówiąc, jeżeli kupować ją dla samego zoomu, to chyba nie warto. Natomiast do tego, żeby mieć podgląd z dwóch kamer i, i ustawić się sobie w dwa różne miejsca, no to wtedy jak najbardziej. Także ot, tak nagrywa, tak wygląda, tak działa kamera Shiwojia z podwójnymi, a w zasadzie z potrójnym obiektywem oraz z funkcją zoom. Mam nadzieję, że ciekawość wszystkich tych, którzy byli tą kamerą zainteresowani, została zaspokojona. Link do tej kamery do oficjalnego sklepu firmy Shiwojia na AliExpress zostawiam w opisie. Nie wiem, czy będzie jakiś kod zniżkowy, jeżeli coś tam podrzucą, to oczywiście też zamieszczę. Jak zwykle zachęcam do komentowania, wyrażenia swojej opinii o tej kamerze. Jeżeli ktoś jej używał bądź używa i ma coś o niej więcej do powiedzenia, to też bardzo zachęcam do skomentowania. A w dzisiejszym odcinku to wszystko i do następnego.